Z tej strony Freeze. Tak, dokładnie, to jest. Dzisiaj odcinek będzie trwał 9 albo 10 minut. Dokładnie. Żeby było, chcecie, żeby były długie, mam nadzieję, że będzie więcej wyświetleń. Taki krótki wstęp. 15 sekund, dobra. Zaczynamy. Tutaj będziemy się zawsze witać. No może, bo wczoraj witaliśmy się gdzieś indziej, kończyliśmy. No i dzisiaj tutaj będziemy po prostu schodzili, będziemy się z nami witać. A jeszcze dzisiaj do nas ktoś przyjeżdża. I będzie, może... A, IP to na razie nikt nie był na serwerze. Nie wiem, polecam, można wbijać. Kto ma 17, to niech wbija na przykład. O, na przykład, czekajcie, coś mi tutaj napisało. O, jedna osoba chciałaby wbić na serwer. Ale ma 360. A to. A, to was. Też bym sobie zrobił tutaj taki papier, bo w sumie zrobiłbym papier i to by było lepiej. Umiemy robić papier, więc zobacz, jak się krzywi. Więc polski papier mamy, chatę mamy, papier zawsze razem zajebi się. Mam dobry mood, nie przestaję go czuć, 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 mam dobry mood. A pewnie pytacie, skąd ja mam rzecz z Netheru. To mi załatwiła Zosia, bo budowała sobie portal i mi przyniosła dwa staki. Nie. 64 i 34? No. Bo ona skądś to miała z takiego lasu. Chciałabym... Ej, co to jest? Coś tam jest. Wcześniej tego nigdy nie widziałem. Czekajcie. Zrobię sobie lupę. Tak. Zobaczcie, tam jest jakiś dom. Tam jest jakiś domek. Ej, co jest? Zobaczcie, tam jest jakiś domek. Ej, to trzeba sprawdzić. Dziwne. Okej, włączyłem już lupę. Bo lupa to jest takie coś, co mi jest dodane w każdej grze. Mogę to używać, nawet w Fortnite.
A, masz! A właśnie coś mnie tutaj zastanawia. Po co tutaj jest ten bruk? Aha. Bo tutaj by to było bardzo, bardzo rozwalone. Dobra. Tutaj jak najbardziej ładny pokoik, jedno światełko. Możecie sobie dodać ile chcecie tych światełek. Dzisiaj przyjedzie do mnie Zosia i Basia. No i będziemy sobie grali. Ale proszę ich, to ja tutaj napiszę tabliczkę, żeby tutaj nie wchodzić Zosia i Basia. Ej, wiem, gdzie są tabliczki. Tabliczki są w domku Basi. Dobra, i tak weźmiemy jedną, to nic się nie stanie. Tą, gdzie jest napisane adres IP, to nie. O. A tutaj niech to będzie. Dobra, idziemy po tabliczkę i ja to napiszę. Okej. Bo każdy wie, że ja mam Xbox One. Czekajcie, ile aktualizacja będzie jeszcze trwała Fortnite'a? Muszę zobaczyć. Bo od dzisiaj jest jakaś aktualizacja? Dobra. Ja nie wiem, czy będzie mam nadzieję, że będzie 8. sezon. O, to ciekawe, co będzie. Był karnet bojowy za 100 V żetonów, V dolców. Kurczę, jak tam wejść? Dobra, ja piszę tą tabliczkę i my się widzimy za chwilę. No i pięknie napisane. Nie wchodzić Zosia i Basia. Ja bym to podkreślił jakimś barwnikiem. A mam już naprawdę 5 minut jeszcze. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić 5 minut. Dobra. Czas. Stawię się w gotowości, widzowie. Czas. Start. Szukamy barwniku. Jakbyście widzieli jakieś kwiaty, na przykład, nie wiem. <gasps> Żółw! O Jezu! Ale słodziaczek.
Ale słodki bym z nim zamieszkał, ale mam za mało miejsca w domu. Więc trzeba byłoby zrobić akwarium jakieś dla zwierzątek, tak samo mówię. Oje, o, to było to! Aha, to był tutaj ślub wyprawiany. Oczywiście kogoś innego nie. O, to jest podłoga i lawa. Podłoga to lawa, czy coś innego. O, kwiatki ładne. Czerwone to był ładny barwnik w sumie. Czy czerwony to jest najładniejszy kolor prawie. A potem różowy, a potem czarny, no i takie. Wystarczy? Okej. Pędzimy. O Jezu, tam był Enderman? Nie, myślałem, że koń to jest Enderman. Tu i witam. B, B, okulary to. Ta, ta, ra, ra, ra. O Jezu, ej, co? On teraz nazwę cię moją owcą, chodź. Jesteś moim obywatelem. O nie, Janusz! Janusz! O, właśnie. Nie przefarbowało się, inny barwnik trzeba. Dobra. Trzeba znaleźć niebieski barwnik. Gdzie jest niebieski? Dobra, powiem, niebieski to nie jest najładniejszy kolor świata. Ale w sumie, ej, różowy. A żółty? Nie wiem, który by dać. Dobra, zbiorę ten barwnik i różowy barwnik. 2 minutki zostały. I cyk. No. Czekaj. Ładnie różowa teraz jest. Dobra. Wszystko poświęciłem, cały odcinek, żeby mówić o jednej rzeczy. Różowa, a teraz żółta. Och. O Jezu Maria. Teraz to w ogóle nie widać. Macie rację, była lepsza różowa. Widzowie, ja myślę...
Że to jest idealny kolor, żeby podkreślić Barney. Jezu. Jeszcze żeby to nie było takie nudne. Widzowie, w kolejnym odcinku, który będzie jeszcze dzisiaj, będzie nas więcej. Nie tylko ja, ale będą podzielone ekrany. No sorry, to inaczej się nie zmieścimy. To będą podzielone ekrany, ale będzie widać nas wszystkich. Albo w sumie dwie osoby. Ile chcecie osób, piszcie komentarze. Ile chcecie osób. Macie czas do 15. Dobra, słuchajcie, widzowie, macie czas do 15, żeby napisać, ile ma być osób. Ja i jedna osoba. Czy trzy osoby. Macie czas do 15.